Brak stabilizacji matrycy w ZV-E10 Mark II to jest prawdopodobnie największy zarzut do tej kamery, jaki słyszałem i widziałem w internecie. Sam osobiście używam ten sprzęt praktycznie od premiery i od razu mogę powiedzieć, że aktywna stabilizacja naprawdę tu daje radę i nie czuję, by stabilizacji matrycy brakowało. Przygotowałem dla Was taki ślepy test i jestem ciekaw, czy zgadniecie, które to które. Pierwsze ujęcie jest wystabilizowane w Catalyst Browse. Drugie ujęcie to jest ibis plus aktywna stabilizacja. Trzecie ujęcie to Catalyst Browse. Czwarte ujęcie to tylko i wyłącznie gimbal. Piąte ujęcie gimbal plus Catalyst Browse, a szóste ujęcie to jest gimbal, stabilizacja matrycy oraz aktywna stabilizacja. Cześć, ja jestem Rafał Sztygowski i dzisiaj chciałbym porozmawiać o braku stabilizacji w ZV-E10 Mark II. Dodatkowo chciałbym Was szybko poinformować, że odpaliłem Buy Coffee, więc jeśli chcecie mi podziękować bądź chcecie mnie wesprzeć w tym, co robię na YouTubie, serdecznie zapraszam do postawienia kawki, link w opisie. A jeśli szukacie rabatu na zakup waszego wymarzonego sprzętu, na przykład w sklepie Fotoforma, napiszcie do mnie na social mediach bądź używając maila, a taki malutki rabacik myślę, że uda się załatwić. I wracając do tego zarzutu, czyli braku stabilizacji w tym aparacie ZV-E10 Mark II, w internecie obiło się takim szerokim echem w komentarzach i w różnych opisach, że w zasadzie wszyscy spodziewali się stabilizacji w tym aparacie. Chociaż w tym przedziale cenowym, taki do 5000 na ten moment, bym powiedział, że brak stabilizacji nie jest jakimś większym problemem i nie spodziewałbym się jej w tym sprzęcie. No i tak finalnie właściwie jest. Oczywiście brak stabilizacji wiąże się z pewnymi minusami, szczególnie od strony fotograficznej, ponieważ tutaj moim zdaniem odgrywa najważniejszą rolę. Stabilizacja matrycy daje nam dużo lepsze ujęcia w kontekście właśnie nieporuszonych zdjęć, a szczególnie na niższej migawce. Jest to na pewno przydatne. A jeśli chodzi o filmowanie, mogę od razu powiedzieć, że jeśli chodzi o Sony, ja tu osobiście nie widzę dużej różnicy na plus posiadania stabilizacji bądź nie, używając tego sprzętu tak właściwie z ręki, czyli handheld, czy chodząc, nagrywając ujęcia. Sama stabilizacja matrycy w Sony nie wypada najlepiej, a przynajmniej w tych body, które ja osobiście posiadam. Trochę inaczej sytuacja wygląda, gdy użyjemy aktywnej stabilizacji połączonej właśnie z stabilizacją matrycy, no to tu bym powiedział, że to wtedy najlepiej gra, jeśli chcemy używać takiej stabilizacji prosto z puszki. Takie połączenie dostarcza najlepsze rezultaty, a przynajmniej w moim odczuciu, gdzie bardzo często nie są potrzebne gimbale zewnętrzne. Ale tu trzeba zaznaczyć, że to wszystko zależy od tego, gdzie i jak chcecie użyć ten finalny materiał. Dodatkowo zauważyłem, że jeśli chodzi o ZV-10, brak stabilizacji i wrzucenia tego sprzętu na gimbala z obiektywem 50 mm No to tu od razu można powiedzieć, że mamy delikatnie gorszy wynik, jeśli chodzi o obrazek i tą stabilizację. Widać te ruchy takie góra-dół. Możliwe, że tutaj też się wkradł mały user error, to znaczy, że źle skalibrowałem samego gimbala, bo kombinację, którą używałem, to był DJI RS 3 mini i polegałem tylko na autotune, ale efekt jest taki, a nie inny, które dostarczyło mi to combo. Musiałem dodatkowo używać stabilizacji w postprodukcji, żeby to jeszcze bardziej wygładzić. Jeśli mamy stabilizację matrycy w tym wypadku, czyli gimbal plus aparat i jakiś obiektyw, na przykład 50 mm, to tu nie ma najmniejszego problemu. Stabilizacja matrycy wszystko tak fajnie wygładza i w większości wypadków nie trzeba dokładać nic więcej. Poza brakiem oczywiście samej stabilizacji matrycy, największym takim drugim minusem powiązanym z tym jest crop, który dostarcza nam aktywna stabilizacja w ZV-E10. Jest to okolice 40%, więc to trzeba mieć zwyczajnie na uwadze. To znaczy, że każdy obiektyw, który założymy, będzie zdecydowanie ciaśniejszy. Na przykład taka 50 robi się 75. 11 mm za APS-C robi się też ciaśniejsze, więc to musimy mieć na uwadze. Ale czy ta aktywna stabilizacja nie jest wystarczająca? Ja używam tego aparatu praktycznie od premiery i mogę powiedzieć, że w tym połączeniu daje naprawdę zadowalające efekty. Na przykład sytuacja vlogowa, taka jedenastka, czyli 11 mm, łącząc ją z aktywną stabilizacją, czyli 40% kropa, mogę powiedzieć, że nadal mamy wystarczająco dużo pola widzenia, żeby sobie vlogować takim zestawem. Pamiętając jeszcze tutaj dodatkowo o takich szczegółach, żeby migawka była troszkę wyższa i żeby ten obrazek lepiej sobie radził przy stabilizacji z aparatem. Moim zdaniem takie połączenie vlogowania jest totalnie użyteczne, szczególnie z ręki. Jeśli nie chcemy oczywiście używać tej stabilizacji wbudowanej w aparat z 40% cropem, możemy użyć stabilizacji w postprodukcji, na przykład Catalyst Browser, który będzie analizował całą sytuację na bazie danych z Gyrodata i ten obrazek może być stabilniejszy, szczególnie że mamy możliwość dostosowania wielkości kropa do danej sytuacji. Tutaj kontrolujemy ten parametr jak tylko chcemy. Niestety wiąże to się z kilkoma minusami. Musimy użyć dodatkowego oprogramowania, jakim jest Catalyst Browse, który jest jednocześnie płatny i darmowy. Darmowa wersja ma swoje minusy. Przede wszystkim taki podstawowy jest, że musimy zwyczajnie pojedyncze pliki eksportować, nie możemy ich kolejkować. Poza dodatkowym krokiem zajmuje to jeszcze trochę więcej czasu, bo program musi pomyśleć. Ale takim zwyczajnie największym minusem tej darmowej wersji Catalyst Browse jest fakt, że tracimy na jakości, jeśli chodzi o obrazek. Nieważne jak wyeksportowałem te pliki w tej darmowej wersji, one zwyczajnie wyglądają słabiej, jakość spada. I jest tu jeszcze taki dodatkowy minus, jeśli lubimy pracować na plikach 10-bitowych, to w zasadzie większość tych kodeków, które mamy dostępne w darmowej wersji, nie obsługuje eksportu właśnie na 10 bit, więc jesteśmy jeszcze bardziej ograniczeni. Jeśli mamy dość wszystkich tych elektronicznych stabilizacji i chcemy mieć naprawdę najbardziej wyrównane ujęcia, jakie tylko możliwe, no to możemy użyć sprzętu, o którym już wspomniałem, czyli gimbala. Gimbal zdecydowanie dostarczy nam bardziej płynne ujęcia niż jakakolwiek aktywna stabilizacja na ten moment. Może z czasem się to zmieni i będzie to szło w lepszym kierunku, ale na ten moment gimbal jest właściwie na samej górze, jeśli chodzi o stabilizację. Tutaj oczywiście musimy pamiętać o odpowiednich ruchach, pamiętać o tym, żeby zabierać te konkretne urządzenie za każdym razem ze sobą. Gimbal zajmuje trochę miejsca, a szczególnie jak go wyjmiemy w miejscu publicznym, będzie widać, że używamy czegoś bardziej profesjonalnego zwyczajnie i możemy się krępować, ale to wszystko kwestia tego, jak chcemy tego używać. I na koniec dnia myślę, że najważniejszym faktem jest to, żebyśmy my byli zadowoleni z tych ujęć, które dostarczymy finalnie do internetu, do klienta, czy gdzie będziemy potrzebowali. I nieważne, jakiego narzędzia użyjemy. A wracając jeszcze na chwilę do aktywnej stabilizacji, muszę Wam powiedzieć, że moje doświadczenie z tego połączenia, z tymi obiektywami, które mam, czyli 16-35, 50 mm, 11, tudzież 15, mogę śmiało powiedzieć, że finalnie dostarczony obrazek jest naprawdę stabilny i ja osobiście nie mam do czego się przyczepić. Używając na przykład 11 mm w tej kombinacji, vlogować, nagrywać z ręki, jak najbardziej tak, nie widzę żadnego problemu, ujęcia są naprawdę stabilne. Przerzucając się na przykład na bardziej ciasne ogniskowe, 50 mm z pełnej klatki, czyli 75 finalnie, handheld, czyli z ręki, nie chodząc, bo z taką ogniskową będzie ciężko chodzić z aktywną stabilizacją nawet. Moim zdaniem ujęcia są jak najbardziej stabilne i użyteczne. Już nie wspomnę o 16-35, również ujęcia będą stabilne. Trzeba oczywiście pamiętać o kilku podstawowych zasadach w zależności od ogniskowej. Jeśli mówimy o ciasnych ogniskowych, jeśli chcemy na przykład dokonać jakiegoś ruchu, aktywna stabilizacja, szczególnie w Sony, lubi bardzo push in i push out. Nie będzie tutaj z tobą walczyć, ale jeśli będziemy dokonywać ruchów lewo-prawo, jest duża szansa, że te ujęcia będą właściwie takie skokowe i będzie to widać na nagraniu. Czyli panning no nie najlepiej sobie tutaj radzi, jeśli chodzi o aktywną stabilizację. Następnie ja osobiście uważam, że aktywna stabilizacja, tak jak i Catalyst Browse, potrzebuje 1/200, jeśli chodzi o migawkę, żeby dostarczyć najbardziej optymalne wyniki. I o tym trzeba pamiętać, chociaż w niektórych warunkach, a szczególnie takich z gorszym oświetleniem, 1/200 może być delikatnym problemem. Jeśli nie nagrywamy slow motion, to może być ciemno zwyczajnie. Jeśli miałbym podsumować ten największy zarzut ZV-E10, czyli brak stabilizacji matrycy IBIS w tym aparacie, jest takim trochę życzeniem, że chcielibyśmy mieć wszystko w tym aparacie. No jak wiemy, nie możemy mieć wszystkiego, a jak chcemy mieć wszystko, to musimy zapłacić sporo więcej. Także jeśli chodzi o ZV-E10 i to, co oferuje ten sprzęt, a szczególnie w kontekście stabilizacji, moim zdaniem nie mamy do czego się doczepić i jest to totalnie użyteczne. A jeśli dotrwałeś do tego momentu, bardzo mnie to cieszy.
Fajnie, jakbyś zostawił subskrypcję, lajka, a my się widzimy w następnym materiale. Cześć!